Dzień dobry. Jak widzicie, udałem się w małą podróż do Krakowa, aby pokazać Państwu najpiękniejszy, moim zdaniem, nagrobek, jaki mamy w Polsce. Z tytułu filmu wiecie, że mowa o tumbie Kazimierza Jagiellończyka, jednego z naszych najbardziej niedocenianych władców. Będę się starał pokazać, że nagrobek ten jest swoistym traktatem teologicznym, filozoficznym i politycznym zarówno Kazimierza Jagiellończyka, jak i jego żony Elżbiety Rakuszanki, i choć jest dziełem późnogotyckim, ma już cechy nadchodzącego renesansu. Zatem zapraszam na film. Najpierw jednak wybaczcie mi krótką wycieczkę w krainę absurdu, który tłumaczy trochę podcastową formę tego filmu. Otóż w katedrze wawelskiej jest zakaz fotografowania, więc docencie łapką w górę to, że narażam się na ekskomunikę, bo nie wyobrażam sobie powództwa cywilnego w tej sprawie. A jeśli już o ekskomunice mowa, to znalazłbym się w doborowym towarzystwie naszego dzisiejszego bohatera, czyli Kazimierza Jagiellończyka, bowiem na niego rzucono ekskomunikę za wojnę z Krzyżakami. Niebo jednak się tym specjalnie nie przejęło, bowiem to właśnie Jagiellończyk Krzyżaków pokonał i zmusił ich do zawarcia tak zwanego drugiego pokoju toruńskiego, dzięki czemu odzyskaliśmy między innymi Pomorze Gdańskie. Drugi absurd to odgrodzenie nagrobka tak, że nie można do niego podejść, by podziwiać mistrzostwo detalu. Rozumiem ochronę, ale tego typu budowle były przecież stawiane przez możnych właśnie po to, by prosty lud, tak jak ja, przez wieki mógł to podziwiać i pamiętać władcę. Na szczęście moja domowa biblioteczka pozwoli mi Państwu pokazać ten oszałamiający detal. Trzeba jednak pamiętać, że to będą zdjęcia zdjęć, więc przepraszam z góry za jakość, ale naprawdę starałem się sfotografować detal na żywo. Zacznę nieco akademicko, ale kiedy będziecie zwiedzać na przykład Kraków drogą nagrobków, bardzo do tego zachęcam, bo to fascynująca podróż, to możecie natknąć się na takie cztery typy nagrobków w zależności od tego, jak w dominujący sposób upamiętniono zmarłego. Zatem jest napis lub herb lub przedstawienie zmarłego, a zupełnie osobną kategorią są tumby królewskie. Zatem jesteśmy w katedrze wawelskiej, w kaplicy Świętego Krzyża. To była fundacja Jagiellończyka i Rakuszanki i samo to miejsce mogłoby być materiałem na film, bo co bizantyjsko-ruskie malowidła robią w katolickiej katedrze w piętnastym wieku. Ale skupmy się najpierw na niezwykle skromnej tablicy Elżbiety Rakuszanki, żony Jagiellończyka, gdzie nazwano ją Regum Mater, matką królów. I faktycznie Elżbieta była matką kilku monarchów, jednego świętego, świętego Kazimierza i jednego kardynała.
To będzie miało swoje znaczenie w nagrobku Jagiellończyka i ma to swoje znaczenie do dziś, bowiem przez nią krew Jagiellonów płynie oczywiście w różnym stopniu niemal we wszystkich rodach panujących dziś w Europie. Może też dziwić ta skromność tablicy. Jeśli jednak popatrzymy na tę stronę kaplicy, to widać, że czegoś tu ewidentnie brakuje. Otóż w osiemnastym wieku ustawiono na jej upamiętnieniu nagrobek Władysława Jagiełły, który potem powrócił na swoje miejsce, ale ślad po grobowcu królowej zginął. A warto tu na tę podłogę zwrócić uwagę, bowiem Rakuszanka może i była najmniej urodziwą polską królową, nie ze swojej winy miała taki wygląd oczywiście, niemniej Jagiellończyk, mimo początkowej niechęci, chyba ją pokochał. To było wierne sobie i szczęśliwe królewskie małżeństwo, bowiem poza jej ciałem król dostrzegł w niej niezwykłe przymioty intelektu i ducha. Przechodzimy zatem do królewskiego nagrobka. Co tu widzimy? Skrzynie, kolumny, baldachim, trochę rzeźb, z których najciekawszą jest ta przedstawiająca Donalda Tuska. A jeśli ktoś wytęży wzrok lub ma dobre przybliżenie w aparacie, którego tu nie wolno używać, to zobaczy część królewskiego oblicza. Z tym, że na skrzyni nie ma wizerunku dzisiejszego premiera, nawet nie ma króla w tej skrzyni, bowiem wbrew intuicji król jest pochowany pod posadzką katedry. Tu historia dość znana, więc w skrócie. Otworzono komorę grobową króla w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i w ciągu następnych lat po tym zmarło piętnaście osób, których nie łączyło nic poza tym, że byli to ludzie będący najbliżej otwieranego grobowca. Pomijając kwestię klątwy, trzeba pamiętać, że król zmarł latem w Grodnie, transport ciała do Krakowa trwał miesiąc, a to nie były czasy istnienia chłodni w sposób oczywisty. Poza tym przez kilka wieków do tej komory nikt nie zaglądał, więc główny podejrzany grzyb, kropidlak żółty, mógł się tam spokojnie rozwijać na nieszczęście tych, którzy jako pierwsi do komory grobowej zajrzeli. A czego jeszcze nie widzimy w takim pierwszym rzucie oka? Otóż tego, że jest to traktat, gdzie poziom dolny to porządek doczesny, płyta nagrobna to motyw śmierci i to, co powyżej, czyli kapitele i wzwyż, to porządek zbawienia. Tu trzeba nadmienić, że były na tych sterczynach figury świętych. Te trzy poziomy można też nazwać inaczej. Od dołu jest doczesność, płyta to przejście i to, co powyżej, to przyszłość. I te poziomy ze sobą rozmawiają. Nie opowiem o wszystkich aspektach tego miejsca, bo to materiał na kilkugodzinny film, ale skupię się na kilku elementach. Względnie prosto jest na poziomie doczesnym. To przedstawiciele czterech stanów. Ma to formę płaczków z tarczami herbowymi, tu herb Królestwa, tu Litwa, ziemia dobrzyńska, Kujawy. Cudownie są tu wyrażone emocje tych płaczków, to jest naprawdę arcymistrzostwo rzeźby, bo każdy z nich wyraża emocje trochę inaczej, ale są i pewne detale, których nie musiało tu być, na przykład zbyt ciasna ciżemka jednego z płaczków, czy jest tu but z odgiętą cholewą. Moim zdaniem tu Stwosz się z nami bawi. Trochę jakby nam mówił, wszyscy skupiacie się na królu, a ja w takim detalu, który nie jest tu konieczny, potrafię też pokazać swoje mistrzostwo. A skoro Wit Stwosz i Ciżemka, to wiadomo, że ludziom w pewnym wieku przychodzi na myśl książka lub film Historia żółtej Ciżemki. Oczywiście tam chodziło o tak zwany ołtarz mariacki, ale ponoć faktycznie w dziewiętnastym wieku przy konserwacji retabulum w kościele mariackim odkryto mały żółty bucik, co skłoniło Antoninę Domańską do napisania książki. Inna rzecz, że wtedy w P R L-u stać nas było na ciekawe kino dla młodzieży, które ocierało się jakoś o historię i sztukę, a dziś najwyżej potrafimy stworzyć serial tysiąc sześćset siedemdziesiąt, który może i jest zabawny, ale i przy okazji utrwala wszystkie negatywne stereotypy dotyczące Rzeczypospolitej obojga narodów. Ale wróćmy do tych czterech stanów. Tu ewidentny duchowny, do niego wrócimy. Tu ziemianie z herbem Litwy, mieszczanie z herbem ziemi dobrzyńskiej i włościanie z herbem Kujaw. Jednak poza reprezentacją czterech stanów, to gdyby przyjrzeć się obliczom płaczków, jak już mówiłem, mamy tu cztery typy nastrojów psychicznych, coś jak cztery temperamenty, znane też oczywiście w średniowieczu. Pamiętamy, mamy melancholię, flegmatyzm, choleryzm i sangwiników. Dotknijmy tylko jednego z nich, a mianowicie dotknijmy melancholii. Melancholia była uważana za coś groźnego. Inna szkoła, nieco późniejsza, mówiła, że jest to źródło geniuszu, a jej nadmiar dopiero prowadzi do obłędu. A skoro symbolem melancholii był nietoperz i takie właśnie zwierzątko znajduje się na nagrobku Jagiellończyka, to umieszczenie tego zwierzęcia po stronie nóg króla świadczy o tym, że Wit Stwosz preferował zapewne pierwsze rozumienie melancholii. Można też ten pierwszy poziom, poziom doczesny, odczytać tak. Tak jak są cztery temperamenty tworzące całość ludzkiej natury, Tak są cztery stany społeczne tworzące jedność królestwa. Mikrokosmos ludzkiego ciała odbity jest w makrokosmosie organizmu społecznego. Zanim przeniesiemy się wyżej, rzućmy okiem na kolumny. Są niewątpliwie piękne, szczególnie w tym, jak pięknie są zwieńczone tymi rzędami przeplatających się łuków. Ale chodząc po Wawelu, zwróćmy uwagę na coś jeszcze. Nagrobek Kazimierza Wielkiego, osiem kolumn. Władysław Jagiełło, osiem kolumn. Warneńczyk, osiem kolumn. Jagiellończyk, osiem kolumn. Cóż za przypadek, nieprawdaż? Te wszystkie baptysteria, jak na przykład u Jana na Lateranie, y, też są ośmioboczne, albo jak tu we Florencji. Oczywiście to żaden przypadek. Ósemka to po prostu przekraczanie czasu i wejście w wieczność. Jak jest siedem dni tygodnia, to ósmy dzień tygodnia jest tym, który przekracza doczesność. Przechodzimy poziom wyżej do wątku śmierci czy przejścia. Tu niewątpliwie główną rolę odgrywa król. Wbrew intuicji król nie leży, on stoi i leży jednocześnie. Głowę ma na poduszce, co sugeruje postawę leżącą. Taką postawę przyjmuje choćby inny stwoszowski bohater, czyli Piotr z Bnina we Włocławku, a nasz król jednocześnie ma stopy na konsoli i szaty, których układ mówi, że władca stoi. Taki układ można zauważyć na płycie Zbigniewa Oleśnickiego w Gnieźnie, oczywiście też dłuta Wita Stwosza. I tak przechodzimy do grobowca i postaci, jakie będą nam się w tym wątku y, przewijać. Mowa o Fryderyku trzecim Habsburgu, cesarzu Fryderyku, co też będzie ważne. Układ tej płyty i pewne elementy, choćby ta dwoistość postawy, są bardzo podobne i nie bez przyczyny z płytą Jagiellończyka. Wróćmy z Wiednia na Wawel. Król leży na osi wschód-zachód, głową na zachód, tak aby w dniu sądu mógł twarz skierować od razu ku wschodowi. Zobaczcie, że postać nie leży spokojnie. Jest tu dynamizm, głowa odrzucona w tył, napięte mięśnie twarzy, otwarte oczy, zapadnięte policzki. Ewidentnie to portret i ma cechy indywidualne. Twarz jest w grymasie, uniesione i zgięte prawe kolano. Jest tu dostojeństwo szat, ale nie możemy się oprzeć wrażeniu, że widzimy walkę życia ze śmiercią. W języku polskim mówimy o wyrazie twarzy. Twarz mówi. Król czuje niewątpliwie udrękę, co Stwosz podkreśla nawet tym plamistym kamieniem, jakby chciał podkreślić jakąś chorobę, która toczy ciało władcy, ale też na twarzy króla maluje się ufność. Niewątpliwie Jagiellończyk jest tu zawieszony między życiem a śmiercią.
Być może źle to świadczy o moim obyciu, ale nie znam w tym czasie w rzeźbie świeckiej na północ od Alp tak doskonałego połączenia tych dwóch elementów, czyli życia i śmierci oraz tego momentu walki. Spójrzmy teraz na szaty królewskie. Są to szaty ewidentnie liturgiczne. Alba, czyli ta spodnia jakby tunika, humerał, czyli taki rodzaj chusty pod szyją, stuła, tego chyba nie trzeba tłumaczyć, i kapa, czyli ta wierzchnia szata. A to dlatego, że koronacja miała też charakter religijny. Niektóre opracowania mówią o sakrze królewskiej na podobieństwo sakry biskupiej. Otóż król miał na koronacji dwa rodzaje szat, te pontyfikalne, czyli powiedzmy biskupie, i rycerskie. Był rex et sacerdos, królem i kapłanem. To pokazywało dwoistą naturę króla. Przystępował bowiem do koronacji w szatach kapłańskich, a w czasie uroczystości zmieniał strój na zbroję, koronę, płaszcz i miecz. I nagrobek Jagiellończyka jest w pewnym sensie unikalny, bo krok dalej w tej samej katedrze Jan Olbracht, a z pewnością Zygmunt pierwszy już jest rex armatus, rycerzem w zbroi i z atrybutami królewskimi. Tu na marginesie, skoro jestem w Krakowie i mamy rocznicę w tym roku, to ten strój kapłański króla czasem grał też rolę polityczną. Wiemy, że Zygmunt Stary, przyjmując hołd Hohenzollerna, miał właśnie na sobie albę, dalmatykę, kapę, oczywiście też koronę i miecz. To miało oczywiście podkreślać, że władca protestancki składa hołd królowi katolickiemu, ale też wywołało y, trochę kontrowersji, które musiał wyjaśniać potem biskup Krzycki, mówiąc między innymi, że to strój nawiązujący do tradycji rzymskiej Cezara jako najwyższego kapłana, co jest przetworzone w rycie koronacyjnym królów Polski. Uwaga poboczna do uwagi pobocznej. Jeśli będziecie w Rzymie i zauważycie taki skrót Pont Max, to bardzo, bardzo upraszczając, to jest właśnie także tytulatura Cezara, Pontifex Maximus, najwyższy kapłan czy budowniczy mostów, który to tytuł powiedzmy, że przejęli biskupi Rzymu, czyli papieże. Wróćmy na Wawel. Zanim zagłębimy się w jeden szczegół stroju króla, warto dwa słowa powiedzieć o insygniach. Jest oczywiście przepiękna korona, ma się nawet wrażenie, że ona jest ażurowa, jest jabłko i berło, tylko czy coś Państwa tu zastanawia w tych właśnie dwóch elementach? Proszę się nie spieszyć i dobrze przyjrzeć, bo na najprostsze prawdy wpaść najtrudniej. Otóż od berła i jabłka rozpoczyna się program polityczny nie tylko samego króla, ale i jego żony Elżbiety. Ale po kolei. Mówiłem, że Płyta grobowa Jagiellończyka przypomina nagrobek cesarza Fryderyka z Wiednia i nie bez powodu. Jagiellończyk berło trzyma w lewej ręce, a jabłko w prawej, zupełnie jak cesarz. Podczas gdy królowie te insygnia trzymają odwrotnie. Odwrócenie na płycie Jagiellończyka jest celowe, ponieważ ma przywoływać ceremoniał cesarski i mówić o aspiracjach Jagiellonów. Zresztą to samo zobaczymy w kaplicy Zygmuntowskiej. Tu berło się akurat nie zachowało. Zresztą kaplica Zygmuntowska to też opowieść o aspiracjach cesarskich, tylko posługująca się językiem renesansu, ale to już może opowieść na inny film. U Jagiellończyka mamy też herby Jagiellonów i Polski, co nas nie dziwi, ale i Habsburgów. To oczywiście od jego żony Elżbiety Rakuszanki. Rakuszanka, bo Rakusami po staropolsku określano Austrię. Herb Habsburgów na Wawelu i w Wiedniu. Zresztą przy mieczu koronacyjnym niewątpliwie mówi o ambicjach politycznych, szczególnie Elżbiety. A Elżbieta miała też swoje osobiste porachunki z cesarzem, bowiem jako dziecko trafiła pod opiekę króla Niemiec Fryderyka trzeciego, a ten traktował Elżbietę fatalnie. Była między innymi niedożywiona, co odbiło się na jej zdrowiu, ale trzeba powiedzieć, że nie szczędzono na jej edukacji. Doszło nawet do tego, że Elżbietę w łachmanach, płaczącą i wołającą o litość, opozycja antycesarska wystawiła w kościele w Wiedniu, co zresztą odniosło swój polityczny skutek. A mówimy, przypomnę, o córce króla i wnuczce cesarza Zygmunta Luksemburskiego. Zresztą Zygmunt Stary dostał to imię właśnie po cesarzu i jak próbuję pokazać, nie bez przyczyny. I tak płynnie przechodzimy do pewnego elementu tej królewskiej kapy. Jest tu bowiem taka niepozorna zapinka, choć ona niczego nie zapina, a skoro nie ma wymiaru praktycznego, to może ma symboliczny. Jest to taki rodzaj medalionu, zapona z nagą, rodzącą kobietą. No tego byśmy się tu nie spodziewali, ale oczywiście ktoś bardziej biegły powie, że przecież śmierć jest przejściem do nowego życia, a cały czas mówimy o poziomie drugim tego nagrobka, czyli o śmierci jako przejściu. Ktoś mniej dociekliwy by na tym poprzestał, ale co tu robią liście jakby akantu i jakieś klejnoty? Otóż niektórzy widzą tu sięgnięcie po motyw antyczny i wpływ Kalimacha. Zresztą jest szansa, że innemu arcydziełu Stwosza, czyli epitafium tegoż Kalimacha, poświęcę osobny film. Jak widzicie, już tu dotarłem, więc trzymajcie kciuki. Zresztą Kalimach nam w tej historii jeszcze wróci. Pójdźmy jednak jeszcze inną drogą i rzućmy okiem na ten medalion raz jeszcze. Porównajmy go z takim oto obrazkiem. To miniatura z piętnastego wieku z rękopisu, która pokazuje króla Dawida w bogatym królewskim stroju patrzącego na Batszebę z obnażonym łonem. Przypomnę, że Batszeba urodziła Dawidowi króla Salomona i stała się matką dynastii. Władca w stroju królewskim i naga kobieta. Przecież to dokładnie tak jak u nas na nagrobku Jagiellończyka. Kobieta z medalionu, matka królów. A jeszcze kiedy policzymy sobie, ile wokół tej kobiety jest tych kamieni szlachetnych, no to się okazuje, że przypadkiem jest tyle, ile było żyjących dzieci Jagiellończyka i Rakuszanki. I mamy w ten sposób w tym jednym małym elemencie traktat dynastyczny. Ostatnia rzecz na tym poziomie, na którą chcę zwrócić Państwa uwagę, to kolejna dwoistość. Była dwoistość życia i śmierci, była też dwoistość samej natury króla jako kapłana i władcy, ale w średniowieczu rozumiano jeszcze coś. Otóż rozumiano coś, czego my współcześnie w naszych sprawach politycznych nie umiemy przeskoczyć. Otóż jest człowiek i urząd. Był król mający ciało fizyczne i król pisany wielką literą, z ciałem symbolicznym czy wręcz mistycznym. I te fizyczne ciało, ta fizyczna osoba króla jest tylko albo aż widzialnym ucieleśnieniem idei króla. Dlaczego o tym mówię? Bo Wit Stwosz musiał to znać, bo w Europie Zachodniej są znane takie nagrobki, powiedzmy transi, gdzie jest ciało rozkładające się, przemijające i ciało związane z urzędem. Tak na Wawelu mamy to w tym nagrobku Jagiellończyka, wydaje się, połączone. Fizyczne ciało króla, niewątpliwie naznaczone cierpieniem, a jednocześnie jakby połączone z majestatem szat czy insygniów, które mówią o tym drugim ciele króla. Kończąc ten poziom, ciekawostka. Pod stopami króla jest gmerk i sygnatura w majuskule wczesnohumanistycznej z podpisem mistrza. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że mistrz nazywał się Veit Stwosz, gdyż był pochodzenia niemieckiego. Naszym Witem Stwoszem stał się dużo później na skutek swoistej polonizacji, jakiej na mistrzu dokonał Ambroży Grabowski. Ale jest jeszcze coś. Niemcy zapiszą nazwisko mistrza w ten sposób, ewentualnie tak. W obu wersjach nie ma V czy W. Mój niemiecki ogranicza się do frazy Allahu Akbar, więc jeśli ktoś zna lepiej tajniki tego języka, to dajcie znać w komentarzach, gdzie Niemcom uciekło V. Natomiast przyjrzyjmy się cyfrom tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa zapisalibyśmy dziś inaczej.
Tu jesteśmy w katedrze w Toruniu i trudno pewnie zgadnąć, że poza tym niezwykle ciekawym malowidłem jest tu data tysiąc czterysta siedemdziesiąty ósmy. Szczególnym problemem są tu cyfry cztery i siedem, gdzie czwórka jest taka jak na nagrobku wawelskim. Czemu jest taki zapis? Odpowiedź jak zazwyczaj tkwi w historii. Otóż cyfry arabskie nie są arabskie, tylko przyszły z Arabami z Indii. I jak się domyślacie, tu jest ta odpowiedź. Jak teraz widzicie, cyfry ewoluowały, ale czwórka i siódemka były dość oporne. Rzut oka na cyfry hinduskie, szczególnie na czwórkę, i już jest jasność. Zatem na grobowcu Jagiellończyka mamy też ciekawą pamiątkę długiej drogi cyfr arabskich przez kulturę europejską. Od dziś będziecie Państwo też mogli rozpoznać taką jakby wstążeczkę jako czwórkę, a też y, taką jakby grecką lambdę jako siódemkę. Jest też dwójka przypominająca literkę Z. I jak widzicie, to też mówi nam, że ten napis powstał w piętnastym wieku, więc wszystko się zgadza. Przechodzimy poziom wyżej, czyli do wątku zbawienia. Patrzymy na głowice kolumn, gdzie mamy trzynaście przedstawień biblijnych od stworzenia świata po sąd ostateczny. Oczywiście nie jestem w stanie omówić wszystkich, więc wybiorę jedną scenę, ale zanim się temu przyjrzymy, możemy poczynić kilka obserwacji ogólnych. Jeśli płyta grobowca to opowieść o doczesności i ludzkim wymiarze śmierci, to kapitele opowiadają o śmierci w perspektywie teologicznej. Są to sceny jakby pokazujące drogę do nieba. Przypomnę, że nie mamy dziś figur na tych sterczynach, ale sam baldachim z kolumnami przypomina późnogotycką konstrukcję halową kościoła. I jeśli podniebie, to słowo jest tu bardzo znaczące, jeśli podniebie baldachimu ma obrazować rzeczywistość niebiańską, to król, który przecież ma otwarte oczy, wpatruje się w niebo. Zatem mamy klasyczny motyw sztuki umierania ars moriendi. Przyjrzyjmy się zatem jednej takiej scenie z głowicy, Dawid z Goliatem. To najważniejsza scena tej części kapiteli i wraz z Samsonem i Noem pokazuje klasyczny temat dla ikonografii średniowiecznej, czyli walkę dobra ze złem. Przypomnę, młody Dawid walczący po stronie Izraela pokonuje Goliata. Myślę, że symbolika jest dość oczywista dla każdego, kto jest jakoś tam zanurzony choć trochę w kulturze europejskiej.
Mniej osób wie, że w tym przypadku nie jest to taka sobie zwykła scena biblijna. Tu Dawid ma bowiem twarz Kazimierza Jagiellończyka. Zrobiono takie nałożenie twarzy, co prawda widzicie, że w dawnych czasach, ale niewątpliwie Wit Stwosz chciał tu przez ten zabieg powiedzieć nam coś więcej. Nasz Kazimierz, Kazimierz Jagiellończyk jest niewątpliwie królem. Postać Dawida nosi koronę, trochę ahistorycznie, bowiem kiedy Dawid pokonywał Goliata, nie był jeszcze królem, ale wiemy, że idzie tu o opowieść o Jagiellończyku. Król jest w sposób oczywisty wojownikiem na tym kapitelu. Jest też królem i kapłanem. Przypominam o biskupich szatach, o których mówiłem wcześniej. Ciekawsze jednak, z kim Jagiellończyk miałby walczyć. Przypomnę, że panuje od tysiąc czterysta czterdziestego siódmego roku, a umiera w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim. Po drodze na przykład upada Konstantynopol tysiąc czterysta pięćdziesiąty trzeci. I ciekawe, że cesarz Fryderyk napisał rok później, po upadku Konstantynopola, list do Jagiellończyka, gdzie zwycięstwo nad muzułmanami porównuje do zwycięstwa Dawida nad Goliatem. Choć niewykluczone, że ten motyw walki mógł odnosić się także do walki z Krzyżakami. Jakie były intencje Stwosza, tego się już zapewne nie dowiemy, ale skopiowanie twarzy niewątpliwie mówi nam, że chciano pokazać tu króla jako wojownika. Dawida można też czytać inaczej. Otóż, jeśli będziecie we Florencji, to zwróćcie uwagę, że tam co krok jest rzeźba Dawida. Oczywiście najbardziej znana jest ta Michała Anioła, ale jest też Donatello czy Verrocchio. Przypomnę, że to czasy, kiedy mapa Włoch wyglądała w ten sposób, a więc czasy, gdy niewielka Florencja walczy z większymi organizmami politycznymi. Zatem popularność Dawida, który pokonuje większego i silniejszego Goliata, we Florencji dziwić nie może. Dawid jest więc symbolem miłości ojczyzny i może dlatego też Stwosz dodał do tej sceny psa, symbol wierności, ale i obrony. Skąd mogła pochodzić ta florencka inspiracja Stwosza? Tu wraca nam Kalimach, związany z polskim dworem, a jednocześnie mający kontakty z florenckimi politykami. Zresztą Filip Kalimach na grobie Jagiellończyka się znajduje. Jest tu w kwaterze z herbem korony, w takim dość niecodziennym nakryciu głowy. Ono zapewne było związane z misjami dyplomatycznymi Kalimacha, jakie mu zlecał Jagiellończyk na linii polsko-tureckiej. Kalimach postać absolutnie niezwykła, jak na nasze stereotypowe postrzeganie późnego, ale jednak średniowiecza, choćby dlatego, że zachęcał króla, aby ten sprzeciwiał się papieżowi. Wcześniej był ponoć zamieszany w zamach na papieża, za co zresztą był ścigany i musiał uciekać, aż znalazł schronienie u Grzegorza z Sanoka, żeby było zabawniej, biskupa katolickiego i metropolity lwowskiego. W każdym razie Kalimach to jaskółka renesansu w Polsce, więc przynajmniej chciałem o nim nieco wspomnieć. Ta druga postać z tej kwatery to arcybiskup Zbigniew Oleśnicki. Zobaczcie Państwo, że tylko dotknęliśmy jednej sceny z kapiteli i jakie bogactwo treści, co by było, gdybyśmy je omawiali wszystkie. Dla porządku trzeba jednak dodać, że na jednej z głowic jest też sygnatura Jorga Hubnera. Naukowcy do dziś się spierają, jaki był jego udział, udział tego rzeźbiarza w wawelskim nagrobku. Zapewne maczał swoje dłuto w tych kapitelach.
Wdzięczny wam jestem, żeście wszyscy tu zgodnie pracując, przysporzyli blasku mojemu panowaniu. Kto wspomni kiedyś imię Wita Stwosza, może też o królu Kazimierzu z krwi Jagiellonów nie zapomni.
Nie omówiłem wszystkich detali tego arcydzieła, ani kontekstów, na przykład odniesień do retabulum w kościele mariackim, czyli do tak zwanego ołtarza Wita Stwosza. Trwałoby to zbyt długo, ale mam nadzieję, że zaostrzyłem Państwa apetyt na poznawanie naszych skarbów kultury. Dla chcących więcej, jak zawsze w opisie filmu jest bibliografia. Tyle na dziś, do następnej historii.